Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji anime Go Go Loser Ranger. Produkcja przedstawia nam świat, który został zaatakowany przez demony prosto z kosmosu. Ich ogromny statek od 13 lat wisi nad ziemią, a potwory regularnie atakują ludzkość. Na straży pokoju stoją jednak strażnicy, którzy toczą pojedynki niczym Power Rangers. Z czasem zaczynamy jednak odnosić wrażenie, że za ich walką kryje się coś więcej i z niezrozumiałego powodu nie chcą oni pokonać najeźdźcy. Z początku anime wygląda jak fantastyczna, przezabawna i mocno absurdalna parodia Power Rangers. Z czasem jednak okazuje się, że tytuł ma do zaoferowania znacznie więcej niż tylko humor. Pojawiają się tu bowiem elementy tajemnicy i akcji. Strażnicy skrywają swoje mroczne sekrety, które zaskoczą niejednego widza. Wraz z kolejnymi odcinkami zastanawiamy się wręcz, czy faktycznie to oni stoją po stronie dobra. Serial eksploruje tematykę heroizmu, zastanawiając się, co tak naprawdę oznacza być bohaterem. Choć przeważają humorystyczne tony, to kolejne wątki dramatyczne wnoszą do historii powiew świeżości. Seria wciąga również ze względu na swoje barwne i wyraziste postacie. Szczególnie dotyczy to wojownika D, który przechodzi ogromną przemianę. Zaczynamy mu kibicować w jego dążeniu do realizacji zamierzonych celów. Można by powiedzieć, że Go Go Loser Ranger, tak jak The Boys, jest satyrą świata realnego. Tylko w miejsce superbohaterów wrzucamy strażników. Musimy również odjąć brutalność, krwawość i jechanie po bandzie, gdyż anime nie jest tak ekstremalne. Jest to więc produkcja, po którą zdecydowanie warto sięgnąć, jeśli chce się oddać chwili naprawdę intensywnej, dobrej rozrywki. Więcej recenzji anime do znalezienia na blogu Popkulturowy Kociołek, na który serdecznie zapraszam. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym anime, jeśli go oglądaliście.